Powiem wam wszystkim, jak patrzę na tą wodę, no to Od razu mi się przypominają dawne stawy, tylko było tu więcej roślinności, więcej drzew. No jakby nie było, bóbr zrobił swoje. Wyciął cały drzewostan i jedynie ostaje się ostatnie sztuki. Takie moje pytanie jedno. Czy warto by, by było taki zbiornik reaktywować? Ponoć są pieniądze, ale czy ktoś by wyłożył na to? Szukają zbiorników daleko władze miasta, a zbiornik mają dosłownie pod nosem. Mogłaby z tego zbiornika korzystać straż pożarna w razie jakichś pożarów, ale trudno powiedzieć. Pisałem ostatnio do jednego radnego, ale na razie cisza. Tego to nie wiem, czy cośkolwiek będą z tym zrobić. Bo na, naprawdę szkoda takiej wody. Widać, że, że ryba jeszcze w tym zbiorniku jest. Na tyle la, lat, co on już ma. Jakby nie było. No to już ma ponad czterdzieści lat. Stare rzeczysko Wisłoki, co zostało akurat odgrodzone, bo w tamtym kierunku akurat rzeka zakręcała i zabierała starą drogę. Musieli tutaj obciąć ten odcinek i to akurat zostało. Przez chwilę akurat tym zbiornikiem, z tego co wiem, zarządzały Państwo, Państwowy Związek Wędkarski, ale później wzięli po prostu, zrezygnowali z tego zbiornika i tak przez lata niszczał. Także nie wiem, czy czasem nie byłoby dobrze go reaktywować, coś z nim zrobić, bo na, naprawdę Drugiego takiego zbiornika jak tutaj w okolicy to chyba nie ma nigdzie. Ale dawniej powiem wam, że na, naprawdę były ładne ptaki tutaj. Tam nawet w oddali widzę nawet, jak jastrząb leci, bo też i takie ptaki tutaj wy, występują. Nieraz widziałem. Naprawdę szkoda by było tego zbiornika zmarnować. Chcą mieć wo- wodę, no wo- woda jest, tylko trzeba koło niego zrobić. Zbiornik ma naturalną, naturalne źródło. Wiem, w którym miejscu, ale na razie się nikt nie odzywa. Jest mi po prostu przykro, kurde, bo, bo na, naprawdę ładne są tereny. Można by coś dla ludzi zrobić. Ale lepiej pchać pieniądze tam, gdzie, gdzie te pieniądze nie, nie są potrzebne. Jeszcze przejdziemy w tamtą stronę. Także zobaczycie, jak na końcu wygląda ten zbiornik. Coś pięknego. Tylko zrobić koło zbiornika i naprawdę Jedynie chęci, żeby coś ich, coś zostało dla kolejnych, kurde, pokoleń. Szkoda po prostu takiego zbiornika. Aż się po prostu serce kraje, że, że takie coś ich niszczeje. W takiej bliskiej odległości od miasta, gdzie człowiek mógł naprawdę, nawet jakby coś ich tutaj zrobili, to nawet i, i ktoś by mógł sobie tu na weekend przyjechać, pochodzić, świeżym powietrzem trochę, kurde, poddychać, a nie siedzieć, kurde, w mieście. Naprawdę powiem wam, że, że piękne te tereny. Jak sobie człowiek przypomni, jak tu, kurde, tutaj za, za dzieciaka biegał, to jest po prostu nie do opisania. Każdy wo- wolny czas człowiek tutaj spędzał na tym zbiorniku. Tutaj ak- akurat dochodzimy do, do miejsca, co naturalnie dawniej się ryby w tych, tych krzakach akurat wycierały. Jak na razie to widzę tu trochę, kurde, śmietnik, ale na, naprawdę takiej wody już dawno, kurde, na tym zbiorniku nie widziałem. To jest coś nieprawdopodobnego. No wiadomo, zbiornik jest zamulony. No i jakby był pogłębiony, to no to trochę mniej by tej wody było, ale ale woda by była. A i jakaś roślinność też by była. Na pewno. No to tylko od władz to zależy. Czy coś ich zrobią z tym, czy nie zrobią. Czas pokaże.
Normalnie jak pa- patrzę na to wszystko, to dawne lata mi się przypominają, jak człowiek tutaj łapał rybki, to spore rybki. Miło po prostu swoje dzieciństwo spędził, kurde, nad tym zbiornikiem. W ogóle nad tą ok- okolicą. Coś pięknego. Idziemy dalej. Tam jeszcze wam dalej pokażę, jak to w ogóle ten te teren tutaj wokół wygląda. Jeszcze więcej tych stawów było, ale co niektóre to sami ludzie wzięli, zniszczyli. Pchali, kurde, śmieci w to. Także, żeby, żeby swoje śmieci z domu u, u, ukryć przed oczami innych. Na przykład tu w tej okolicy. Tu co wam teraz pokazuję. Były dwa ładne zbiorniki. Ale co? Okoliczni mieszkańcy zrobili sobie śmietnisko, kurde, tutaj. Z tych zbiorników. Co mieli, kurde, w chałupie, to do tego zbiornika pchali. W głowie się nie mieści. Co człowiek może zrobić, kurde, ale nigdy nie pomyśli, że przy, przyjdzie kiedyś tak, że ziemia mu odpłaci. Także już początki jakby nie były, było, już się robią. Wody brakuje. Tu widzicie, o, folia wyrzucona. Też pewnie jakieś śmieci były. O kurde, dziu, dziury pokopane, żeby śmieci w to wrzucić. Jak sobie człowiek to przypomni, co oni tutaj robili, kurde, z tymi zbiornikami, to no, w głowie się nie mieści. I nikt, kurde, nie, tego nie pilnował. Ja co mogłem, kurde, młody człowiek wtedy, nic. Gdzie pójść, kurde, co załatwić? Jak i tak nikt na to nie patrzył.
Potoki też. Na potokach te, też wycinają drzewa na, na dużą skalę i później się dziwią, kurde, że główna rzeka nie ma dopływów. No, skąd ma być mieć dopływy, jak po prostu <laughs> dopływy, kurde, wyschły. I to przez ludzi. Naprawdę. No popatrzcie, kurde, czy nie piękna okolica. Dosłownie raj, raj, kurde, dla zwierzyny. Żeby człowiek se przyszedł, pochodził, kurde, tutaj po tych ścieżkach jakoś, pozwiedzał, jakoś to